Czego to zacząłem? Dobra. Cześć, witam, to tutaj fragment z mojego dnia nóg. Zaczynam przysiadami, tutaj 170. Chciałem się bardziej skupić na technice, więc tak w założeniu sobie postawiłem 6 powtórzeń. Poszło w miarę lekko, sądzę. Kolejnym ćwiczeniem były hip thrusty. Niestety ich nie nagrałem, ale zrobiłem sobie stówką na 12 w 3 seriach. Tutaj mamy wyprosty nóg, które robiłem po hip thrustach. To już takie też w miarę lekko. Dobra, tu zakończyłem. Zapisałem sobie w zeszyciku. Kolejnym ćwiczeniem są zgięcia nóg na maszynie leżąc. Tu na początku zapomniałem sobie założyć ciężar, więc za chwilę zobaczymy, jak trochę szybciej polecą nogi. Taki trochę fail.
No i tutaj już zaczynam sobie robić powtórzenia. Też całkiem lekko. Całkiem lekko, widać było trochę jeszcze zapasu. I to na razie tyle w tym materiale. W przyszłych postaram się nagrać większą liczbę ćwiczeń. To koniec. Dziękuję za oglądanie.